Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem, domowy vlog. Nie wiem jeszcze, jak się potoczy, ale mam dzisiaj trochę planów. Jest poniedziałek. Em, ja siedzę w domu. E, od dzisiaj jakby weszło też prawo, że nie mam prawa, nie mam, nie ma prawa nikt pracować, ktoś, kto robi jakiekolwiek usługi. Wcześniej e, przyjmowałam klientki, przyjmowałam je na takim, na takiej zasadzie, że ja miałam maskę trzyfiltrową na, na buzi nałożoną, dostawały one też maseczkę, także gdzieś tam jeszcze pracowałam. Natomiast no, na chwilę obecną jest to nielegalne. <laughs> Nielegalne jest pracowanie. <clears throat> Okej. I, i muszę, musiałam wszystkie klientki odwołać, a chociaż miałam zapisane. Także tak, więc postanowiłam, że ten poniedziałek mimo wszystko nie będzie taki lazy, będzie mm, produkcyjny. E, właśnie przyszło mi zamówienie z Missguided, ponieważ zrobiłam zamówienie mm, na Mierzymy. Także będzie na moim kanale niedługo Mierzymy. Em, chciałam jeszcze... Aha, dzisiaj chcę nagrać filmik. E, wyzwanie fryzurowe od Karoliny. Jak wiecie, już na moim kanale było takie wyzwanie, ale ja robiłam właśnie makijaż, a dziewczyny po mnie powtarzały. Także fajnie się bawimy. Fajnie, fajnie, że współpracujemy ze sobą. I co? Ja chyba idę się teraz ogarniać. Może bym dzisiaj zrobiła też włosy, nie wiem, bo są akurat tak trochę przetłuszczone, więc mogłabym na nich coś dzisiaj zrobić. Mam już ogromny odrost, więc mogę sobie sama zrobić ten odrost. Także może pójdę jeszcze do Tesco. Oczywiście w masce chodzę. Tak just in case. No i co, kochani? Nic, idę się w sumie ogarnąć. Może sobie zrobię jeszcze jedną kawę, bo taka jestem trochę dętka. I będziemy. Zobaczymy, jak będzie, nie wiem, wyglądał ten dzień. <laughs> No, kochani, dzisiaj zaszalałam trochę z makijażem. Im chyba mm, częściej i dłużej siedzę w domu, tym bardziej mam ochotę na szalone make-upy, także coś takiego mi dzisiaj wyszło. Ogromne rzęsy. E, tak, nie wiem, czy te usta pasują. Chciałam zrobić coś innego, ale też jasnego, ale chyba się trochę gryzą, więc zmienię je na nude. Mm, także ja teraz się przebieram i zabieram się na za filmik Karoliny, odtwarzanie jej fryzur. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Może zrobię jakieś update'y tutaj do vloga. E, więc tak, idę się ubrać.
Najlepiej by było czesać się na y, włosy, wiecie, takie świeże. Chociaż nie dla mnie, bo ja osobiście wolę bardziej pracować na takich dwudniowych włosach i cokolwiek robić. Nie wiem, co tam będzie, czy to będzie, czy tam będą loki, czy tam będą, oby nie było po prostu dobieranego. Ja nie oglądałam tego filmu, to ma być totalne zaskoczenie. E, więc nie będę myła specjalnie włosów do tego, tym bardziej, że chyba dzisiaj sobie zrobimy jakieś pasemka, słuchajcie. Już mam dość tego, patrzcie na ten odrost. Jeszcze tutaj, wiecie, na dole to jest spoko, ale z góry już muszę zrobić, bo już mi to przeszkadza. I słuchajcie, dzisiaj się przyjrzałam i znalazłam dwa siwe włosy. Dwa. Jednego wyrwałam, także jeszcze tam gdzieś jeden jest. Także rzeźnia. Trzydziestkę przekroczyłam i hej, siwe włosy! No, dobra, więc ja sobie spryskałam te włosy, odświeżone są. Nie ma tak suchy szampon, chyba muszę zrobić zapas tego szamponu, bo i tak będę musiała iść do Tesco. Um, zmieniłam pomadkę na taką bardziej nude. I idziemy nagrywać. O M G. Boję się. Chociaż ja dziewczynom dałam też duże wyzwanie. Mój makijaż był bardzo ciężki dla nich, więc ona mówi, ty się nie odzywaj, Sara, bo ty dałaś nam takie wyzwanie, że nie masz <laughs> prawa nic powiedzieć i zgodzę się. Dobra, nagrywamy. Znajdę sobie ten filmik. To jest na Karoliny Hairstyles, stylizację Hairstyles kanał. Wyzwanie fryzjerskie dla youtuberek. Dacie radę? dwanaście minut. Nie jest tak źle. Tutaj ta pierwsza ikonka. No dobra. Włączam i nagrywam wyzwanie. Uff, kochani, ja przychodzę z update'em. Ostatnia fryzura bardzo mi się podoba. Była dość łatwa, ale jedna, druga fryzura, bo Karolina wymyśliła trzy. Druga fryzura, no to miałam ogromny problem i się tak zmęczyłam i spociłam, że szok. Ale ta trzecia bardzo mi się podoba, że postanowiłam, że dzisiaj po prostu będę już w niej chodzić. E, tak odrostu mi też bardzo nie widać w niej. Założyłam sobie też takie kolczyki. Wiecie, żeby ładniej było i się super czuję. No, e, to co teraz? Teraz e, Idę po paczkę Missguided i będę nagrywała Mierzymy Missguided. Także dzisiaj taki mm, dość intensywny dzień, ale ja jestem do tego przyzwyczajona i nawet to lubię, dlatego że ja lubię pracować, a z tego względu, że nie mam klientek, no to będę chociaż nagrywać więcej. Także coś za coś. Mam nadzieję, że Wam też się ten pomysł podoba i będziecie oglądać moje filmiki. Kochani, ja dostałam jakieś trzy małe paczuszki. Pewnie z AliExpress, także zaraz sobie zobaczymy, otworzymy, co tu jest. I kto tutaj jest? Malutka misia, dzień dobry. Na okienku, zobaczcie, jaka pogoda piękna. Oczywiście jest kwarantanna, nie wolno wychodzić. Znaczy wychodzić można, tylko się nie można z innymi widzieć. Ale oczywiście jest super pogoda. Otwórzmy, zobaczmy, co tu jest. Chyba kolczyki, bo sobie zamawiałam właśnie takie kolczyki. Jak widzicie, takie coś na AliExpress ostatnio. O, i przyszła mi kolejna taka gwiazdka. Fajnie, właśnie możecie sobie to nosić tu, albo tu w środku, jako tragusa. Ja może sobie zacznę tutaj nosić. Przebijać nie za bardzo chcę, ale może właśnie sobie takie nakładki można kupić e, bardzo tanio. E, co to jest? A! To do Sebka przyszło.
Pegasus!
Jezus, jak się wystraszyłam. <laughs> Przyszła.
Pegasus na H D M I przejściówka.
Sebek postanowił kupić Pegasusa i ym, no, będziemy grać.
Będziemy cisnąć na kwarantannie.
No. Tak. Dobra. To ja się czegoś napiję, chyba wodę sobie jakąś y, zrobię i robimy drugi film.
Tak
Uff, trochę się zgrzałam znowu. E, nagrałam właśnie mierzymy. Między innymi tutaj mam jedną rzecz na sobie, która niestety jest na mnie troszkę za mała. <laughs> Nawet nie troszkę. W biuście jest za duża, a na dole w biodrach jest za mała. Mm, także zobaczycie to wszystko na mierzymy. Ja się teraz przebieram i muszę to wszystko popakować. Znaczy nie wszystko, bo parę rzeczy sobie tam zostawię e, na pewno, ale spakuję to i będę musiała to odesłać na poczcie, także ogarniam teraz Saigon, który zrobiłam. <laughs> Oh, już się przebrałam. Zrobiłam, słuchajcie, pranie. Postawiłam sobie jeszcze przed nagrywkami białe pranie. Także wstawiam je do suszarki teraz. E, I też muszę wstawić, słuchajcie, nie wiem, czy też macie coś takiego w domu. Ja mam taką narzutę z takiego jakby włochacza i chcę go wyprać, ale nigdy nie prałam czegoś takiego i nie mam pojęcia, jak się to powinno prać, ale spróbuję. Chodzi o coś takiego, zobaczcie. Dokładnie. Taki włochacz. Ale spróbuję go wyprać na może maksymalnie trzydzieści stopni i na małych obrotach. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, wstawiam pranie do suszary. No i wstawiam mojego włochacza. Trzymajcie kciuki, żeby się nie popsuł, bo go bardzo lubię. Sisi uwielbia na nim spać. Zawsze sobie, jak właśnie zaścielam łóżko, to e, tak nakrywam e, moje łóżko tą narzutą i fajnie to wygląda. Ładnie. Ale tak jak mówię, jeszcze go nie prałam ani razu. Nastawię go na Synthetics. Na syntetyczne. I damy trzydzieści stopni. Zobaczymy. Jak zepsuję, to trudno. Dobra, kochani, siedzę sobie um, na kanapie i tak myślę, myślę, myślę tak naprawdę już o nowych filmikach, o tym, co mogłabym nagrać następnym razem interesującego. Um, bo chciałabym wykorzystać ten wolny czas, nie ukrywam. E, <laughs> tak patrzę na swoją fryzurę, czy się trzyma. E, I wiecie co? Jak się was e, jakiś czas temu pytałam, jakie mierzymy byście chciały zobaczyć najbardziej, to bardzo dużo było sugestii odnośnie AliExpress. Ja się trochę tak e, wstrzymywałam z AliExpress ciuchami, dlatego że wiecie, zanim one przyjdą i tak dalej, no to trochę minie. Ale z drugiej strony sobie myślę, że nawet jakby to miało przyjść za miesiąc, no to co? To przynajmniej będę miała e, za miesiąc film. Także dzisiaj zamówimy. Oczywiście robię to przez moją stronkę, którą Wam ostatnio pokazywałam we vlogu też. Przez Letyshops. Jeżeli jeszcze nie wiecie, co to jest Letyshops, jest to stronka, dzięki której oszczędzamy i dostajemy cashback. Ja już tutaj mam uzbierane trzydzieści siedem złotych, z czego pięć złotych i trzydzieści dwa grosze to już są takie na sto procent zwrócone na moje konto. Także jeśli chodzi o ten jakby proces, no to on e, zajmuje mm, około czterdzieści dni właśnie do tego, aby otrzymać ten cashback rzeczywiście.
I ja, ja wcześniej, nie, dopóki jakby nie poznałam tej strony, to nie, mm, nie robiłam przez to zakupy, ale od kiedy poznałam, to za każdym razem teraz robię właśnie zakupy. Wchodzę na AliExpress. To jest ważne, żeby wejść właśnie przez tą stronę, aby uaktywnić, uaktywnić te pięć procent cashbacku. Także przechodzimy do sklepu. Oprócz tego oczywiście mam zainstalowaną wtyczką, wtyczkę tutaj u góry, y, którą też, mm, też, y, z której też korzystam, e, dzięki czemu mogę sprawdzać, jakie są hot, y, mm, jakieś mm, oferty, y, jakie są polecane sklepy i tak dalej. E, działa to już na AliExpress, tutaj widzimy zielona ikonka, usługa zwrotu e, została zaakceptowana. No i teraz mogę robić zakupy. E, ogólnie jeśli nie słyszeliście jeszcze o tej stronie, to zostawiam Wam linka na dole. E, bardzo, bardzo przydatne. Ja naprawdę i tak robię zakupy i tak, więc czemu miałabym nie dostać cashbacku. Także ja sobie teraz wybiorę ciuchy. Tutaj coś widzę ładnego, żółtego, żółta sukienka. Co mi się jeszcze dodatkowo podoba, jeszcze Wam powiem w tej, w tej stronce, w tej Letyshops, że tutaj ta wtyczka umożliwia nam sprawdzenie tego sprzedającego, na którą, na której stronce jesteśmy. Czyli jakie ma oceny, jaka była historia cen, produkty powiązane i historię możemy sobie sprawdzić. Czyli mm, ja zawsze na to patrzę, szczególnie właśnie na ocenę. No ten ma osiemdziesiąt osiem procent, czyli ta ocena jest naprawdę dobra, mogę spokojnie mm, u niego zamawiać. Jak na przykład coś ma już tak sześćdziesiąt procent czy siedemdziesiąt procent, no to nie za bardzo wchodzę, nie za bardzo kupuję. Także polecam Wam stronkę Letyshops, jeśli jeszcze nie e, słyszeliście o tym. A ja e, zabiorę się za wybieranie rzeczy. Myślę, że kupię około pięć sukienek, żeby była, żeby było, wiecie, jakiś fajny materiał na film. Nie pokażę Wam teraz tego, bo będzie to wszystko właśnie w Mierzymy za jakiś czas. No, także wybieram i widzimy się potem. Dobra, kochani. Płacę. Niektóre rzeczy mm, wzięłam takie, wiecie, za piętnaście funtów, niektóre za pięć. Wszystkie raczej takie właśnie imprezowe na wyjście, także kupuję. Chciałabym jeszcze Wam od razu, kochani, pokazać, że mm, z Letyshops tak to wygląda, że dostajecie po prostu maila, powiadomienie o zwrocie gotówki. I tutaj właśnie, jak widzicie, mamy wyszczególnione, co za co dostaliśmy. Jeszcze chciałam powiedzieć o Letyshops to, że To nie jest tylko mm, do AliExpress, tutaj znajdziecie bardzo dużo przeróżnych sklepów. Mm, AliExpress natomiast jak dla mnie jest takim <laughs> najpopularniejszym, ale jak widzicie mamy Allegro, booking kropka com. Niestety na razie chwilowo nic nie bukujemy, ale ja na pewno będę coś bukowała, to wtedy będzie się opłacało. Jednak z bookingu dostać jakiś zwrot, no to super. E, wiecie, MediaMarkt, nawet mamy Lidl, słuchajcie, online. Także ja polecam serdecznie Smyk. No i tak, także to by było odnośnie tych sklepów, bardzo fajnie. Zaraz sobie zobaczymy. Zobaczcie, już mam czterdzieści dziewięć złotych, także z trzydziestu siedmiu na czterdzieści dziewięć. Tutaj nam się wyświetla okienko Notifications i mamy tutaj wszystkie powiadomienia, także możemy sobie kontrolować też, jak to wygląda. Rejestracja jest bardzo prosta, wystarczy wpisać maila, wypełnić, tak samo jak się logujecie, czy rejestrujecie na YouTubie, czy na innym różnym, na, na każdym innym portalu i to tyle. Słuchajcie, mój futrzak się wyprał, także wyciągam. Spoko! Spoko, czyściutki, pachnący. Zawieszę go w domu, nie będę go dawała do suszarki. A później myślę, że go tak, wiecie co, szczotką mogę nawet przeczesać, żeby był taki puszysty znowu. Co się gapisz, misiu? To twój futrzak? No, także go zawieszę. I fajnie, że się nic nie zmechaciło, ani nic. Wiecie, może by się to nie zrobiło, może ja trochę panikowałam, ale niepotrzebnie, ale ja wcześniej tego nigdy nie prałam, więc nie wiedziałam, e, jak się do tego zabrać. Także już teraz będę ze spokojną głową zawsze to prała. Kurier przyjechał, tak? Nie podoba ci się bardzo. Kto przyjechał? No kto to? O, jaka niezadowolona. Ojejku, strasznie. Ojejku. O, kochani, ja właśnie, właśnie wypełniłam e, return. E, teraz Missguided robi tylko i wyłącznie em, returny online, co jest mega wygodne. Także jutro przyjedzie kurier po prostu odebrać ode mnie paczkę, zarąbiście. E, nie trzeba nic wypełniać, nie trzeba, wiecie, jakichś kartek, nie kartek, także polepszyło się to. I tak myślę, co robić. Jest e, czwarta godzina. Już dzisiaj dużo zrobiłam. Wstawiłam jedno pranie, później wyprałam ten koc. W sumie nagrałam te filmiki. Eee, wydałam trochę kasy na AliExpress, ale też dostałam zwrot. Także teraz myślę o tym, aby iść do Tesco i kupić sobie rozjaśniacz i zrobiłabym sobie parę pasemek z góry, bo już mi naprawdę Nie uśmiecha się mm, być tak ciemną od właśnie góry. Także ubieram się i idę. Kochani, ja już wróciłam z Tesco. Kupiłam sobie awokado, miałam taką ochotę na awokado. W ogóle śmieszne dla mnie jest to, że ludzie sieją panikę. Na szafkach jest, słuchajcie, pusto na półkach. Ludzie wykupują, po prostu dwoma koszykami wyjeżdżają, wózkami. A przychodzi co do czego, na przykład ja e, zabezpieczam się tym, że ja idę w masce, tak? A ludzie się na mnie patrzą jak na jakąś kretynkę, po prostu jakby przyjechała, nie wiem, z kosmosu. Jakby, no nie wiem, jakby to było takie coś złego. I to jest dziwne, bo tak naprawdę na chwilę obecną, w związku z tym, że jest wszystko zamknięte, przeróżne salony, kluby, kina, restauracje i tak dalej, to gdzie się można najbardziej zarazić? No moim zdaniem właśnie w takim markecie wielkim jak Tesco. A tam jest pełno ludzi. I przy mnie też facet kaszlał. Mm, Także ja nie mówię, że ja mam maskę przeciwkoronawirusową, ale mam. Czy ona coś daje? Na pewno tak. Na pewno bardziej daje niż, niż jakbym była bez. A jeśli sobie to wmawiam, no to przynajmniej mam taki, wiecie, spokojny umysł. Ale nie o tym, wiecie, to jest takie trochę dziwne, bo niby ludzie panikują i zabezpieczają się i robią wszystko, żeby tego nie mieć, ale jak przychodzi co do czego i ktoś chce rzeczywiście się, się czuć bezpiecznie, tak jak ja nosząc maskę, to się patrzą jak na głupka. I to jest dziwne. No ale w każdym razie, słuchajcie, mm, tu też kupiłam Sisuni coś. Kupiłam wody utlenione, dwunastki, dwunastoprocentowe. Rozjaśniacz mam z firmy właśnie tej Blonde. Ja już tą firmą bardzo długo rozjaśniam włosy i jestem zadowolona. I kupiłam też dwa tonery, też z tej firmy Blonde, kolor Steel. E, także tak, takie włosy. No, także dwa tonery, dwie wody utlenione i dwa awokado też kupiłam. No, to zabieramy się za włosy. No i kochani, ja już siedzę w sreberku. Nałożyłam sobie w sumie trzy warstwy z boku i tutaj po prostu od skroni. Na, tył, na tyle nie ma nic. E, także tak, tylko wiecie, od góry, żeby było wizualnie, że niby jest balejaż, a tak naprawdę yy, no, jest jak jest. Także wydaje mi się, że pokażę Wam efekt skończony już później, albo ewentualnie jutro, jak wyschną. Cześć kochani, jest drugi dzień, poranek. Ja miałam się odezwać odnośnie tego tonera, ale wiecie co, tak szczerze, zrobiłam te włosy Ogólnie jak zrobić takie włosy mam na kanale. Yy, I powiem wam szczerze, że tak. Okej, one nie są białe, na przykład no widzimy, że to się trochę różni od tego, no bo tutaj ja je myłam szamponem fioletowym. E, ale stwierdziłam, że nie będę robić tonera. Wiecie co, po prostu nie ma sensu. Ja siedzę cały czas teraz w domu, e, nigdzie nie wychodzę. Mm, ten efekt tutaj mogę sobie uzyskać, nakładając może szampon na pięć minut przed całkowicie mm, jakby myciem głowy. Więc nie będę tego tonera nakładała. Myślę, że go zrobię, jak już po prostu zacznie to wszystko może jakoś funkcjonować i będzie mi się chciało lepiej wyglądać. Aczkolwiek mówię, tak to wyszło, bardzo mi się podoba efekt. Jak widzicie, to są takie bardzo cieniutkie pasemeczka, oprócz oczywiście tego z przodu, bo ten z przodu zawsze musi być grube pasmo, tak lubię, Britney Spears, to jestem ja. <clears throat> Zrobiłam też tutaj, jak widzicie, o, mam pasemka po boku, że jak tak złapię, to, to widać te pasma. No i tutaj mam gdzieś nawet jak, czekajcie, jedną ręką ciężko, ale tutaj coś jest. No w każdym razie zrobiłam tutaj parę tych pasm, e, także nie ma, nie ma tragedii, lepiej się czuję o wiele. Wygląda to po prostu jakbym wyszła od fryzjera. E, no mi się to podoba, więc fajnie. Najważniejsze, że nie ma tego takiego ogromnego odrostu. Jest ten odrost, widać go, ale już gdzieś są jakieś przejścia jaśniejsze i to mi się podoba. E, także tak jak mówię, nie będę robiła tonera, po prostu dzisiaj, e, czy tam kiedy zrobię sobie e, fioletowy szampon, e, nałożę na odrost i to będzie tyle. Fajnie się to w miarę rozjaśniło tak czy siak. To bym powiedziała, że jest dość żółte, ale ta reszta naprawdę jest taka biała, także spoko się rozjaśniło. Także kochani, <clears throat> ja bym chciała zakończyć już tego vloga. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy oglądali. Życzę dużo zdrówka i mam nadzieję, że nasz nightmare niedługo się zakończy. Pa!